Witam serdecznie wszystkich człowieków na kanale Survival. Ja nazywam się Michał Lisicki. Kontynuujemy naszą przygodę w Cyberpunku dwa tysiące siedemdziesiąt siedem. Jesteśmy w Night City i zaczynamy zabawę. Słuchajcie, już nie mogę się doczekać, jaką misję zaraz dostaniemy. Yy, samouczek. Samouczek zrobimy.
Spróbujmy.
A, przyda się na początek. Słuchajcie, jesteśmy w Night City pół roku już. Jesteśmy w Night City, także zobaczmy, co nas tutaj będzie czekać. Ćwiczenia.
Zaczynamy podstawowe szkolenie bojowe.
Ćwiczenie czy misja?
Postępy będą rejestrowane i oceniane.
Okej.
Ten kurs służy ugruntowaniu podstawowych zachowań i odruchów.
Hmm.
Nabyte tu umiejętności pozwalają przeżyć na polu walki.
Świat. Ciekawy.
Nauczymy cię, jak posługiwać się bronią, jak atakować z ukrycia i jak hakować sieci wroga.
Dawaj wszystko, co masz.
Militech nie...
Militech nie potrafi szyfrować danych. Ale musztrowanie trepów wychodzi im nieźle.
Mhm. Ukończ wszystkie szkolenia.
Szeregowy?
Cztery.
Do pierwszego stanowiska. Raz, raz. Krok po kroku.
Rozpoczynamy szkolenie. A więc samouczek start.
Przejdziemy sobie program szkoleniowy ze strzelania taktycznego. Tak na rozgrzewkę.
Okej. Taktyczne strzelanie. Co my tu mamy? R wyposaż. Strzelaj, celuj, przeładuj, schowaj broń. Okej, to wiadomo.
Tak myślałam, że to nie będzie dla ciebie jakoś specjalnie trudne. Może trochę to podkręcimy?
To za proste. Dawaj. Oj. Wow, jakie misy dwa. <laughs> Jak tam czułość myszki?
Nieźle, ale załóżmy, że cel też ma broń.
E, spoko. Czułość myszki. Chociaż, poczekajcie. Tak jak przyjadę. No, nie wiem, czy nie zaczułe, wiecie. Ja sobie zmienię. O, sterowanie. Tutaj jest mysz, okej. Czułość zoomu, nie. Czułość pionowa, czułość pozioma. Yy, było na trzy. Weźmiemy na dwa. Teraz zobaczmy. No to już lepiej. Nie będzie nam latać ten celownik. Dobrze. Yy, co my tu mamy? Weź.
Nie stój tak, schowaj się.
No właśnie, <laughs> chciałem, już nacisnąłem. O, ciekawy ro rozrzut jest.
Okej, oberwałeś. Użyj reanimatora, żeby wyleczyć obrażenia.
Czekajcie. Zobaczymy rozrzut. Góra, lewo. Dobra. X, aby użyć, odzyskać zdrowie.
Spoko. Fajnie.
Gotowy? To przejdź do strefy treningowej.
Będzie grubo. Dawaj.
O, patrz, tym razem przyprowadził kolegów. To robota.
Jeden. Dobra. Jest z wami bawi.
Jest dobrze. Stań na platformie i jedziemy z tym dalej. Teraz zajmiemy się hakowaniem. Trochę podrasowałam ich materiały.
Bułka z masłem. Dawaj hakowanie. Rozpocznij szkolenie. Numer dwa.
Przejdziemy sobie program szkoleniowy ze strzelania taktycznego. Tak na rozgrzewkę.
Nie? Jeszcze raz to wziąłem to samo. O, przepraszam. Ja to przewinę. No dobra, zaczynajmy. Drugie szkolenie. Hmm. My tu możemy zrobić. Klikniemy na to. Przytrzymaj tabulator. Aha, okej. Przedmioty powiązane z aktualnym zadaniem potrzebne na złoto. Przeskanuj. To może eksplodować. Hakowanie. Komputer. Hakowanie komputera. Obiekty interaktywne są podświetlone na niebiesko. No dobra, hakujemy.
Program szkoleniowy z wykorzystania technologii w warunkach bojowych. W języku korpów nawet hakowanie brzmi kurewsko nudno. Musisz zhakować ekran, żeby odwrócić uwagę strażnika.
Gdy cyberdek jest zmontowany, skaner zapewnia dodatkowy interfejs z możliwością wyboru haków i ich celów. Użyj haka, odwróć uwagę przeciwników, aby odwrócić uwagę strażnika. No okej, hakowanie jest bardzo proste i intuicyjne z tego co widać. Przytrzymujemy tabulator i mamy do wyboru dwie opcje: ujawnianie interfejsów, odwróć uwagę przeciwnika. Mamy odwrócić uwagę przeciwnika. Na górze mamy trzy deki. Możemy e, użyć tylko jednej opcji, ponieważ ta opcja i ta opcja wymaga dwóch deków. Ok, więc odwracamy uwagę, ponieważ to jest nasze zadanie. E, czas trwania trzydzieści sekund, więc musimy chwilę poczekać. Czas wgrania półtorej sekundy. Wywołuje awarię urządzenia, sprawia, że zachowuje się ono nieprzewidywalnie, co zwraca uwagę e, pobliskich ludzi. A tamto sonduje sieć przeciwnika i ujawnia wszystkich jej członków. O, ciekawe. No dobrze, czekamy.
Korpo srorpo.
Okej.
Styl ponad treścią.
Ikona zhakowania obiektu wskazuje, jak długo utrzyma się efekt hakowania. Aha, czyli ten niebieski pasek.
Dobrze. A teraz zajdź go po cichu.
Hmm. Idziemy po cichutku.
Dobra, jest twój. Załatw go.
Teraz F. Być. F zabij, R obezwładnij. Zabijemy. Yeah. Kark pękł.
Podczas akcji nie możesz zostawiać za sobą śladów.
Mhm.
A zwłaszcza trupów. Przenieś i ukryj gdzieś ciało.
Martwego albo nieprzytomnego przeciwnika możesz schować w niektórych obiektach. Okej. Ciekawe. Śmieci wyrzucone. Eee, kucnąć bezgłośnie się poruszyć.
Okej. A teraz spróbuj pozbyć się go jednym płynnym ruchem.
No można, można. F i F.
Czas na hakowanie operatorów wroga w czasie rzeczywistym. Baw się dobrze.
No dobra. Mm, możemy przyjąć urządzenia. Trzymaj tab, aby zhakować skaner. Okej, trzy haki. Okej. Stosując bardziej wymyślne haki, możesz wykorzystać otoczenie i postacie niezależne, żeby uzyskać przewagę. Kiedy kontrolujesz kamerę lub wieżyczkę, wciąż możesz hakować inne urządzenia oraz wrogów. O, kamerą też mogę hakować? Serio? Co ty gadasz? Eee, nie mam za detonacji granatu. Naruszenie protokołu może zostać użyte do wywołania efektów całej sieci. Uruchom je teraz, aby zmniejszyć koszt pamięci wszystkich haków. Czyli jak naruszymy protokół, to zwolnimy haki? O kurczę. Dobrze, aby załadować demona lodołamaczu, musisz poprawnie otworzyć jego sekwencję. Przenoszenia znaki z matrycy kodu, wybrane znaki będą widziane, widziane w buforze. Naruszenie protokołu zawsze rozpoczyna się od pierwszego wiersza. pięć pięć. Okej, tak, pięć pięć. Później też musimy walnąć pięć pięć. Później B D. To jest bardzo proste i intuicyjne.
Teraz zdetonuj granat.
<clears throat> I detonacja granatu. Wykonaj. Trwa przeładowanie programu. Proszę czekać. No ładuje się, trochę to trwa, no ale spokojnie, cierpliwość jest złotem. W tej grze milczenie nie jest złotem, także. <laughs> Ale cierpliwość może być. Araska, wrażliwość. Okej. No dawaj, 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 dawaj. No jest przeładowanie i troszkę to wolno idzie. Mamy ćwiczenia, czyli mistrza. Uwaga, zaraz wybuchnie. Bang! O, o, o. A mamy czekać jeszcze piętnaście. Nie, to jest.
Ulala! Chyba pykło. Aby wyjść do kamery, może... Kurczę.
Wystarczy wyłączyć myślenie i słuchać rozkazów, jak w Militechu. Pod moim światłym dowództwem zajmujesz pierwsze miejsce. Stań na podium.
Można za pomocą kamery hakować.
Wyszło nie najgorzej. Algorytmy Militechu zaliczyłyby ci to szkolenie. Są jeszcze inne scenariusze, jeśli masz ochotę potrenować. Ale jeżeli chcesz, możesz skończyć już teraz. Ale pamiętaj, że na ulicy nie będzie podpowiedzi i drugich szans.
Dobra, zróbmy wszystkie samouczki. Żeby mieć cały obraz tego, jakie są tutaj możliwości.
Dobra, najpierw potrenujemy skradanie się.
Okej. Okay. Etap, aby użyć skanera. Uleczyć cel za pomocą wyszczepu optycznego wyceluj w niego. Okej. To mam i co teraz? Obserwuj, by poznać wzorzec zachowania. No okej. Rozumiem. Aha, czyli sobie ich oznaczyłem. Teraz widzę ich przez ściany. Dobrze, świetnie. Po cichutku, po ciut, ciut. Ja mogę nic hakować. No chłopie, musisz przejść, bo ja tam... Kiedy wchodzi w zasięg wzroku przeciwnika, jego stanik wypełnia się. Znajdź osłonę, żeby uniknąć wykrycia.
Kryj się, szybko!
Nie widzisz mnie?
Świetnie. Teraz powoli przesuwaj się w kierunku wyjścia. Masz być niewidzialny.
Hmm. Tak to wygląda. Czyli mnie widzi, ale też nie widzi.
Skradanko, V, jak ninja w braindance'ie.
Oj, chyba idzie. Chyba mnie wykrył. Chyba fail! Czyli lepiej tu chyba nie zabijać.
Skradanko, V, jak ninja w braindance'ie.
Nie widziałem Braindance'a żadnego.
Dobra, mamy to. Przejdź do kolejnej strefy.
Okej. Systemy bezpieczeństwa, takie jak kamery i wieżyczki, mogą cię wykryć. Ich unieruchomienie zaalarmuje wrogów.
Teraz to samo, tylko z kamerą.
Mhm. Okej. E, e, e.
Nie jesteś głupszy od rekruta Militechu. No dalej.
Ślizg zrobił. Dobra.
Dobra robota.
Prościzna.
Stań na pl- Dobra, no to na deser zaawansowane techniki walki i kończymy zabawę.
Dawaj mnie to. Kobitko.
Teraz walka w bliskim dystansie. Spróbuj go obezwładnić.
Mhm.
Lekko nie będzie.
No dawaj. One to one.
No prawie, prawie. Jeszcze raz.
Co jest? Za wolno? E, przeciwnicy o znacznie wyższym poziomie oznaczeni mogą natychmiast wyzwolić się swojego uchwytu. A, walka z nimi będzie bardzo trudna. Mogą natychmiast? Czy zawsze to robią? Czy mogą, czyli robią to zawsze, czy mogą, ale nie muszą? To jest ciekawe.
Okej, wystarczy. A teraz może dobierzemy ci kogoś w twojej kategorii wagowej.
No dawaj, dawaj. E, naciśnij i puść, aby wykonać szybki atak wręcz. W początku serię lekkich ciosów wciskając w trakcie... No właśnie to zrobiłem. Uuu. Przytrzymaj, aby naładować się na atak i puść. Uuu. Ciągłe atakowanie przeciwnika będzie zużywało twoją wytrzymałość. Szybkie ataki i silne ataki mają różny koszt wytrzymałości. Aktualny poziom jest wyświetlany w postaci żółtego paska na górze. No dawaj. Przeciwnik przyjmuje postawę do blokowania. Zaatakuj go, żeby przekonać się, jak twoje ataki na niego wpłyną.
Zmieniam z łatwego na normalny. Ten typ potrafi blokować twoje ciosy.
Szybkie ataki nie zadadzą obrażeń blokującemu przeciwnikowi, tylko silne ataki mogą przebić się przez jego obronę. Z spróbujmy. Yeah, leży. Leży! Aj. Blok, proszę bardzo.
Teraz będą nudy. Nauka obrony przed ciosami.
No. Dawaj, dawaj, dawaj. Gdy zostajesz trafiony w czasie blokowania, atak przeciwnika zużywa część twojej wytrzymałości. Jeśli spadnie do zera, to kończę blokować.
Silne ataki przeciwników mogą przełamać twoją podstawę do bloku. Tak samo jak twoje silne ataki mogą przełamać postawę przeciwników. No i co, chłopie? Nie mam wytrzymałości. To jest minus. Mhm. Oberwałem. Mi się podładowało. Zablokuj dwa silne ataki. A, tutaj... <laughs> Okej. Taki cel. Myślałem, że mam go wyłożyć na łopaty. Dwa razy skontruj atak przeciwnika. Skontruj cios, wciskając prawy przycisk myszy w odpowiednim momencie, tuż przed otrzymaniem ciosu. Dobra.
Po zadaniu ciosu Gostek na chwilę straci równowagę. Wykorzystaj ten moment do kontrataku.
No. Okej. Okay. Wyczuć moment. Trzy razy uniknij ataku przeciwnika. Dwukrotnie.
Gostek to ładne imię, więc nie zmieniamy go, ale dla odmiany spróbuj unikać jego ciosów.
No, dawaj, dawaj. Nie ma. Intuicyjne to jest. E, pokonaj przeciwnika.
Mój uczniu, poznałeś już wszystkie tajniki drogi Gostka. Na... Przejdźmy do broni białej. Weź miecz.
Już? Okej. Uuu. A tu jest jakaś katana z nazwą. Pokonaj przeciwnika. Z nazwą yy, z gry Wiedźmin. Z tego co się orientowałem. Nie wiem co za katana, gdzie ona jest, ale coś takiego jest.
Dobrze. A teraz pokaż, czego się nauczyłeś.
Taki easter egg. Postrzeżony. Stawię czoła. Pokonaj przeciwnika korzystając z dowolnych metod. Leżą? Coś jeszcze? Ualala.
Pięknie. Widać, że już się rozkręciłeś. Wskakuj na platformę.
Łatwo przyszło, łatwo poszło. Proste.
Powodzenia, Vi.
Mhm, przejdź do drzwi. Okej, samouczek jest bardzo prosty, intuicyjny. Naprawdę nie ma o czym gadać. <clears throat>
I co? Dobre, nie?
Dobre, dobre.
To teraz do roboty.
Słuchajcie, samouczek wstawię osobno, ponieważ on chwilkę trwał, także żeby nie robić godzinnego odcinka, dziękuję wam bardzo za uwagę, subskrybujcie kanał Survival i za chwilę wrzucam kolejny odcinek, także czekajcie na niego. Na razie.